W tym roku no niestety w dalszym ciągu od szerszych zajęć powstrzymują nas obostrzenia, jakie w dalszym ciągu są nałożone. Są one zluzowane oczywiście, ale w pewnym stopniu obowiązują. Dlatego w tym roku mamy grupę 25 dzieci. Taka była oferta i taki stan mamy, z czego bardzo się cieszymy. Oczywiście zainteresowanie jest jeszcze większe, ale niestety musimy odmawiać. Dzieci mają zajęcia od poniedziałku do piątku w godzinach 10-15. Zajęcia są przeróżne, od malowania, poprzez animacje, oglądanie bajek, wyjścia w teren, gra w piłkę. No, jakby jest to dość szeroka gama zabaw. No myślę, że dzieci się nie nudzą, dobrze się bawią. My staramy się, żeby się wybiegały, wyskakały, bo ten czas, który spędziły w domu przed komputerami, siedząc w zamknięciu, jest to czas, żeby miały możliwość wyskakania się, wybiegania, wyszalenia i mam nadzieję, że tak skończą te zajęcia u nas. Dorosłych za to zapraszamy na kino letnie, kino na leżakach nad jeziorem 24 lipca i 7 sierpnia, więc zapraszamy, aby śledzić naszą stronę facebookową Ośrodka Kultury. Jest też w planach impreza 30 lipca. Gdzie i w jakiej formie, to niedługo Państwa na pewno poinformujemy i jak to się będzie odbywało, ale na pewno są to duże plany, żeby coś dla mieszkańców jeszcze zrobić, a w zasadzie będzie to na formie pikniku, więc dla dzieci i dla dorosłych, żeby całe rodziny mogły skorzystać i pobawić się i spędzić czas z nami. To na chwilę obecną. Na pewno dożynki jeszcze będą też, to już mogę powiedzieć, 28 sierpnia w Przemoczu, więc już serdecznie zapraszam, żeby bukować sobie terminy i 28 sierpnia być w Przemoczu. Gorąco zachęcam też, aby śledzić stronę facebookową Ośrodek Kultury i Sportu w Maszewie oraz naszą stronę internetową www.okis.maszewo.pl.